Udało mi się spytać Cię jeszcze na jeden moment. Uroczystość trwa, stowarzyszenia po prostu stanęły na wysokości zadania. Co sądzisz o tym przedsięwzięciu?
Ja jestem pod ogromnym wrażeniem właśnie tego, co tutaj się dzieje, co tutaj widzę. Są e, naprawdę niesamowite te stoiska, pięknie udekorowane, przyozdobione. Pewnie potrawy również będą takie e, tak smaczne, jak e, po prostu wygląd tych stoisk. E, ja bardzo dziękuję też tym organizacjom, które zgłosiły się do nas do udziału właśnie w tym konkursie.
Jestem przekonana, że tak jak Ty jesteś zadowolona i możesz być dumna z tego, co się tutaj zadziało, tak na pewno panie, które występują za swoimi stoiskami, firmują swoje stowarzyszenia, też będą zadowolone z tej uroczystości. A mm, jak sądzisz, czy każde stoisko jest przygotowane na wysokim poziomie, czy tak spodziewałaś się jeszcze czegoś innego?
Ja uważam, że każde stoisko jest przygotowane na bardzo wysokim poziomie. E, bardzo, no tutaj mnie dziewczyny zaskoczyły tym właśnie, co tutaj się dzieje, co przygotowały.
Zgadzam się.
Także naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem i bardzo, bardzo za to im wszystkim dziękuję, że, że tak, tak się mocno zmobilizowały i chcą pokazać, na co ich stać. Także w kobietach, słuchajcie, jest siła.
Wychwyciłaś to, że, że każda z tych kobiet coś innego potrafi, coś innego zrobi i super, że ta akcja ma miejsce. Wszyscy razem to nie tylko emblemat twojej lokalnej grupy działania, ale wszyscy razem tutaj bardzo dobrze się bawimy. Oczywiście jak to kobiety robią gwar, e, szum.
Jest, tak, jest głośno, cały czas jeszcze się tutaj przygotowują i cały czas jeszcze czekamy na, na kolejne koła, które do nas dojadą już niebawem.
Tak, i są wystrzałowe babki, i są dziarskie zgranie z brzezinek, i rozwadzianki, i tam, i przystalanki, i tam takie fajne, tak, goździki.
I przystalanki mamy, Gielniowianki, panie z koła gospodyń wiejskich z Bielin, z Nieznamierowic.
Tak, wystrzałowe babki. Chciałabym, żebyś później znalazła moment i żebyśmy spotkały się z każdym kołem i zamieniły z nim kilka zdań, bo każde ma inny charakter. Państwo tego nie widzicie, ale tam są stroje ludowe. Tu są piękne, długie spódnice w czerwone kwiaty. Tutaj są czerwone korale. Tutaj są też ludowe chyba stroje, tak przypuszczam.
Tutaj bardziej takie wystrój wielkanocny, czyli mamy na żółto, no kolor, tak kolorowo.
Mhm. Właśnie to jest piękne chyba, co podkreśliłaś na początku, że tutaj się folklor miesza z tradycją. Coś, co chyba powinniśmy pielęgnować, kultywować, prawda?
Tak, tak, oczywiście, jak najbardziej.
Ja całym sercem jestem za tym pomysłem.
Myślę, że to jest nasza nie tylko moja praca, ale również całego mojego zespołu, całego biura, bo tutaj wszystkie, wszyscy pracowaliśmy nad organizacją tego konkursu, także wszyscy razem, tak.
Mhm. Wszyscy razem. Uważam, że powtórzę się może w tym momencie, uroczystość świetna yy, i musi, musi koniecznie powtórzyć się.
Koniecznie tak.
Trzymam cię za słowo, pamiętaj, powiedziałaś to oficjalnie, ale ja wiem, że ty jesteś do pracy stworzona, do organizacji stworzona i chętna. I bardzo ci dziękuję w imieniu wszystkich kobiet, że mogą brać udział w czymś innym, nie tylko gotowanie w domu, ale właśnie takie ubranie się, pokazanie z innej strony. Gratuluję naprawdę jeszcze raz serdecznie. <laughs> Wszyscy razem.